Witam bardzo serdecznie. Dzisiaj kilka słów o strategii, jaką używam na wykresach dziennych, ale na wstępie kilka słów o grupie. Tutaj stworzyłem grupę Sygnały Forex, na której będę się dzielił z Wami swoimi pomysłami na trade. Większość, no praktycznie wszystkie sygnały tutaj, które pokazuję, są przemyśleniami, można powiedzieć, przyszłościowymi. Każdy, kto będzie chciał sobie tutaj korzystać z tego. Oczywiście nie jest to jakaś rekomendacja, że nie wiem, to jest święty graal i wszystkie wejścia, pomysły są idealne. Po prostu jest to pomysł na trade, pomysł przynajmniej dla mnie. Ja w te transakcje wchodzę. Generalnie szukam rynków, na których jest większa przewaga w stosunku zysku do ryzyka, więc tymi sygnałami właśnie dzielę się. No i tak jak powiedziałem, one są z wyprzedzeniem, więc zazwyczaj wchodzę o godzinie między 22 a 24 po zamknięciu świecy już najlepiej, czyli no o 23 dokładnie, bo wiadomo, że u większości brokerów jest przesunięty ten czas plus 1, więc jest czas na przygotowanie się do takiej pozycji. Grupę umieszczę w linku pod tym wideo, więc każdy będzie się mógł przyłączyć do tej grupy. Można sobie popatrzeć, jak to tutaj wygląda. A teraz opowiem o sygnałach. Jeśli ktoś nie ma Facebooka, to w większości tych sygnałów, które są na Facebooku, staram się tutaj wrzucać na bloga droganaszczyt.com. Tutaj są właśnie te sygnały. Ja wrzucę też link pod tym wideo do bezpośrednio tutaj właśnie do od razu tych analizy technicznej. O, tak to fachowo powiem. No i tutaj jest no, krótki komentarz, tak samo na Facebooku. Tam nie bardzo się rozpisuje. Myślę, że po wykresie widać, o co chodzi. A teraz jak w tym wideo omówię swoje podejście do tego, to myślę, że każdy będzie wiedział, o co chodzi i nie będę musiał opisywać każdej transakcji albo każdego pomysłu, że wchodzimy wtedy, a wtedy, stop lossa tu, a tu. Po tym wideo będzie wiadomo, o co chodzi. Ok, konto realne. Tutaj niespodzianka, bo to konto mojej żony, żeby nie było.
No raczej ta strategia jest tak prosta, że każdy praktycznie będzie mógł sobie nią handlować. Dobra, no w tym wszystkim najwięcej czasu schodzi analiza i szukanie odpowiednich rynków. To chyba bez wątpienia najwięcej czasu. No na to musimy poświęcić najwięcej czasu. No ale tak powiedziałem, no grupa plus tam strona, ewentualnie mój blog, na którym umieszczam te pomysły, więc każdy sobie może sprawdzić. Ok, pierwsza rzecz. Pytanie, czy rynek jest wzrostowy, spadkowy, czy jest trend boczny? I to jest odzwierciedleniem tego, jaką pozycję handlujemy. W trendzie wzrostowym zawsze szukamy buyów, nigdy nie będziemy szukać selli. W trendzie spadkowym tylko selle, w trendzie bocznym no, opór, wsparcie, buy bądź sell. Tutaj mamy taki przykład rynku. Bardzo mocny trend wzrostowy. Tutaj generalnie tylko buye. Wiem, że mentalność traderów, szczególnie początkowych traderów, będzie taka, że będą uważać, że ten rynek jest już bardzo drogi i będą szukać selli. No niestety to jest zły pomysł. No oczywiście są rynki, na których tak tutaj bardzo mocno idzie do góry, może robić się coś w stylu bańki, no ale szukanie w rynku wzrostowym selli to jak łapanie noży, że tak powiem. Ok. Często używam, praktycznie we wszystkich transakcjach używam, no tu w MetaTraderze jest to wskaźnik. W większości innych platform do handlu jest to rodzaj wykresu, czyli Heiken Ashi. Heiken Ashi jest rodzajem wykresu. To sobie to przerzucam. Daję sobie wykres liniowy, żeby mi to nie... Tutaj no, nie jest to niekiedy zbyt mało czytelne, więc wykres liniowy i mamy już Heiken Ashi. W większości takich innych platform jest to jako rodzaj wykresu Heiken Ashi. Ten wykres pokazuje siłę rynku, czyli czy mamy więcej kupujących czy sprzedających. Bardzo fajnie pokazuje moment wejścia na szczycie bądź dołku. Za chwilę zresztą to pokażę. Dobra, lecimy dalej. Pozycje, które są otwarte i były na blogu i na fan na grupie. Tutaj mamy Kanadyjczyk do jena. Tutaj prezentowałem oczywiście trend spadkowy. Chyba nie trzeba nikomu no, mówić, że jaki to jest trend. Też nie będę tutaj omawiał, jak czytać trend w innym moim nagraniu. Niedawno na Facebooku pokazywałem, jak trend interpretować. Trend spadkowy, szukamy odpowiedniego miejsca na transakcję sellową. No i tutaj mamy takie miejsce. Możemy, co ja zrobiłem? Okay. Możemy sobie przenieść, zobaczyć, jak to wygląda na Heiken Ashi. Wejście w tym miejscu było. Tutaj mamy jedną małą świecę. Niektóre świece, jak są malutkie, to ja je omijam. Dopiero jak się pojawia jakaś większa, to jest wejście. Czyli tutaj mniej więcej było wejście potwierdzone świecami. Trend idzie, kurs idzie nadal na dół. Wyjście będzie po zmianie świecy, czyli jeśli ta świeca się gdzieś tu pojawi biała, wtedy jest wyjście i koniec zabawy z tą transakcją. Szukamy dalej. Stop loss zawsze nad szczytem, który ostatnio się wyrysował. Dobra, tutaj mamy dalej Kanadyjczyk PLN, też dochodzimy do szczytu. Tutaj mamy taki, można powiedzieć, trochę wyjątek, bo nie mamy trendu. No tutaj dla mnie to tutaj nie ma trendu w ogóle. Tu jest przenikanie się szczytów, dołków, więc na takim rynku będziemy szukać buyów, sellów w odpowiednich miejscach. No tutaj jak widać, kurs wiele razy w tym miejscu się zatrzymał, więc mieliśmy tutaj dobre wejście na sell. W tych miejscach tutaj na dołku będziemy szukać na pewno buyów, bo rynek wiele razy w tym miejscu się zatrzymywał. Ok, no i tak jak powiedziałem, no stop loss początkujący był tutaj. Wiadomo, z czasem zmieniamy tego stop lossa niżej, możemy go przestawiać na przedostatnią świecę, znaczy nad przedostatnią świecę, jeśli mówimy o trendzie spadkowym. No wiele jest metod. Możemy też tego stop lossa zostawić po prostu, czy przestawić go na break-even, jak już kurs idzie do góry. No bo wiadomo, że może być jakiś shakeout i później dalej kontynuacja trendu. No a nas tu już wyrzuci. Niestety nie możemy kontynuować tego, więc tu już według uznania euro, dolar to nie mam pozycji. Tutaj kolejny Australijczyk frank, to samo. Ostatnie moje analizy na grupie. No i pokazanie szczytu.
Tutaj mamy boczniak, typowy trend boczny. No, ktoś by mógł tutaj się dopatrywać jakiegoś trójkąta. No, jak najbardziej. Ale tutaj ten poziom 0,762 wiele razy był tutaj testowany, więc jak najbardziej możemy szukać tutaj seli. Stop loss nad szczytem. Możemy sobie popatrzeć też na Heiken Ashi, jak to wygląda. W ten sposób wejście. Ja tutaj brałem wejście, mniej więcej wybicie tutaj którychś dołków. No i kontynuacja. No i stop lossa już sobie spokojnie możemy przestawić. Przynajmniej w to miejsce tutaj przestawił, tutaj był testowany jeszcze raz kurs. No i ryzyko zmniejszone. Euro-frank. Tutaj mieliśmy pozycję buyową. Tutaj był sygnał na buy wiele razy. Ale euro ostatnim czasem bardzo mocno przycisło. To mieliśmy pozycję buyową. No niestety zakończona na stracie. Zdarza się, tak jak powiedziałem, nie ma świętego grala. Tutaj, a to jest nieważne. Brent to samo, też fajnie się sprawdza. Heiken Ashi na Brent. Tutaj właśnie wczoraj była transakcja. Nie wczoraj. 50, 70 pozycja była. Tu w tym miejscu był sell. Wyjście było wczoraj na TP 50, 80. No tu mniej więcej. Tu był take profit. Wejście sellowe było tutaj. No też jak widać szczyt jakiś tam mamy. Jak się cofniemy w historię, tutaj gdzieś te szczyty też były. No więc rynek zawrócił. Potwierdzenie Heiken Ashi, wchodzimy w sella. Wyjście tutaj, no i czekamy, co będzie się działo dalej. Patrząc na taki trend tutaj, no to oczywiście wzrostowy. Większego rzędu. Tutaj mieliśmy jakieś mocne opory, więc można było ryzykować wejście. Dobra, dalej Eurobund. Tutaj, a tu mam taką transakcję. Rzadko to robię, ale niekiedy robię. Nie będę tego miał. Tutaj mamy dolar frank, tak samo na grupie było pokazane. Mocne zejście, no i Czekamy tak samo trend boczny, nie ma co mówić, nie ma tutaj jakiegoś przewagi w postaci trendu, więc jak jest bok, gramy buy, sell. W tym miejscu będziemy szukać buyów, oczywiście po zmianie Heiken Ashi na białą świecę. No i ostatni Australijczyk jen. Tutaj mamy trend spadkowy, myślę, że każdy to widzi, nie trzeba wiele omawiać. Też na grupie to pokazywałem. Heiken Ashi wyrysowane, pozycja sellowa, stop loss nad szczytem. No i praktycznie tyle. Myślę, że jest to bardzo proste do interpretacji. Tak powiedziałem, będę się dzielił z Wami sygnałami. No i praktycznie tyle, jeśli chodzi o to wideo. Dzięki za uwagę. Łapki do góry, subskrybujcie mój kanał. No i zarabiajmy pieniądze. Pozdrawiam i do następnego. Co do ryzyka. Ja w wielu filmach mówiłem, że najlepiej ryzykować 1% na transakcji. No ale w tej strategii, żeby ryzykować 1% na transakcję, musielibyśmy mieć co najmniej 10%, sorry, 2000 dolarów kapitału, gdyż dla pozycji 001, patrząc, że tutaj akurat jest 120 pipsów, czyli inaczej mówiąc 12 dolarów straty. Jeśli ktoś by miał 1000 dolarów, no to ryzykuje 1,2% na tą transakcję, ale na niektórych pozmniejszane, no dobra, nie będę szukał. No generalnie niekiedy wychodzi, że stop loss ma 200. 200 pipsów, tutaj ma 100, 140, prawie 150 pipsów, czyli 15 dolarów straty. No łatwo to wyliczyć. Więc inaczej mówiąc, jeśli byśmy mieli 1000 dolarów, to 1000, sorry, 1,5% ryzyka. No tyle jest. Na pewno pozycja bezpieczna i powoli mnożenie swojego kapitału. No, wiadomo, że to według uznania. Ja myślę, że nie powinno być więcej niż 5% kapitału, no bo niech będzie z rzędu, nie wiem, 5 transakcji z rzędu stratnych, no to już mamy 25% w plecy. Zasada jest taka, im więcej forsy mamy na koncie, tym powinniśmy mniej ryzykować. Jeśli mamy 500 dolarów, myślę, że 5% spokojnie możemy sobie ryzykować, nie ma Nie ma problemu w tym. Ale tak powiedziałem, no według uznania, kto ile może zaryzykować. No i przede wszystkim powinno być to takie ryzyko, które, znaczy ja tak mówię, żeby psychicznie dobrze się czuć ze stratą. Czyli jeśli ktoś może stracić 10 dolarów i nie czuje się z tym źle, to jak najbardziej może tyle ryzykować. Jeśli ktoś czuje się źle ze stratą 10 dolarów, no to powinien ryzykować mniej. Wiadomo, że dla każdego ten pułap jest inny. Jedna osoba będzie mogła stracić 50 dolarów i nie będzie nic na tym czuła, druga 100 dolarów, więc to już indywidualnie według uznania. Dzięki, pozdrawiam, cześć.